Siema. Kolejny speedrun. Bez shaderów znowu. Bo zauważyłem na swoim własnym filmiku, że to się laguje. Że to laguje. Po prostu laguje. Więc postanowiłem zrobić bez shaderów. A ja nie oglądam materiałów, jak wrzucam. Zacznę. Najgorsze tutaj teraz ten rząd łóżek. To jest takie nudne dla mnie. Mój komputer pracuje. Co jest? Dlaczego tak mało F P S-ów? Przecież miałem ostatnio dwa tysiące. Nie, to zależy od godziny, który odpalę komputer. Dożyłem. <clears throat> Dożyłem o napój swoim myszką. Hehe. Spróbuję Minecrafta zespeedrunować na każdej wersji. Nawet na jeden zero. Sorry. Eł. Nie szkodzi. Później sobie wyczaruję dodatkowy. <clears throat> No właśnie, mam dziesięć, ale teraz mówię, że wyczaruję dodatkowy.
Idę, wystarczy, że pójdę tam. To już on się tam znajdzie. I będę zadowolony. Uwaga. O, pyk, pyk, pyk. Nie, mnie tu nie było, mnie tu nie było. Dzień dobry. I za chwilę będzie do widzenia. On się zablokował. Ale smutno. A nie, odblokował się. No serio. Musiałem tu wpaść. Jakbym był prawdziwym speedrunnerem, takim, że um, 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 na całą, na całość, no to, to, to już by był tu reset, reset speedrun. To tutaj. Eee, znam się, gdzie to tu wszystko jest położone. O, pyk. No i tutaj się wstawi. Nie wiem, po co tak trzymam. Była najbardziej zbugowana rzecz, którą teraz widziałem. Portal miał jedno coś. Dobra. Jestem. Będę pokonywać end. Nie będzie world record, ani rekord polski. World record. No, ustawiony jest idzie pięćdziesiąt trzy sekundy. No. Na wersji jeden dwanaście. No, jeszcze jeden ze mnie, no. Pyk, pyk. Tam idę. To mi na pewno sperczuje. No serio? Jakim cudem on mnie tak z daleka widzi? Szkoda, że nie mam Minecraft Cast. Tool Ice and Smoothing. Hmm. Jest! Perch. Chyba bez cheatów. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mam nową taktykę. Osiem, osiem bed. Dobra, nice. To jest chyba mój world record. Mój.